I jak to się w ogóle stało, że dzisiaj wziąłem udział w takim teleturnieju, który był zrobiony na wzór tego, co leciało kiedyś w telewizji, awantura o kasę, czyli generalnie licytujecie, ile stawiacie na dane pytanie przed usłyszeniem, jak to pytanie w ogóle brzmi, znacie tylko i wyłącznie kategorię. Objaśniać w sumie reguł nie będę, nie jest to ważne, kto ma wiedzieć, ten wie, jak ktoś nie wie, to sobie wygoogluje. No ale generalnie przed chwilą ten live się skończył, no i ja właśnie byłem jednym z uczestników, byłem w teamie z Wojtkiem Golą oraz z Rafonixem. No i teraz pytanie brzmi, jak do tego doszło, że się tam znalazłem? I to jest kurwa świetne pytanie. No bo ogólnie Xntetacion jest osobą, która ma tą samą agencję, którą mam ja. Storm Media. No i podejrzewam, że po prostu poszła fama, poszła informacja, że potrzebują nowego uczestnika, bo Holak się wycofał z turnieju na ostatnią chwilę. No i ludzie z agencji zadzwonili do mnie z pytaniem, czy mógłbym za godzinę wystąpić w teleturnieju. Zapytałem tylko, kogo dotyczy ten teleturniej, bo zrozumiałem tylko, że to jest coś na Twitchu i chciałem wiedzieć, kto to organizuje, czy po prostu organizatorem jest jakiś yy, właśnie przedstawiciel Twitcha w Polsce, czy, czy jakiś streamer, czy to jest przedstawicielem. Dowiedziałem się, że jest to właśnie inny twórca, to mówię, okej, mogę wystąpić. Już nawet jakoś się turbo nie dopytywałem, na jakiej zasadzie ma to działać. Stwierdziłem, że okej, no jak potrzebują po prostu kogoś zastępstwo, no to pójdę. No bo też bym był pewnie wkurwiony, gdyby ktoś mi się wysypał, a chciałbym jakiś pomysł dla widzów zorganizować, który bym zapowiedział. Więc to naprawdę, jak to zwykle ze mną bywa, byłem taką zapchaj dziurą. No ale teleturniej się skończył niestety w połowie, bo miały tam być jakieś dwie rundy. Po pierwszej rundzie się skończył, w sumie nie do końca wiem z jakich przyczyn, chyba z przyczyn technicznych, bo komputer mu nie wyrabiał. Ale wygrywaliśmy ten teleturniej. Ile to osób oglądało? Coś około piętnastu tysięcy, jak się nie mylę. Więc no dużo, nie? Dużo. Widzowie wbijali, bo Franio zlikował, ale chyba przez to, że widzowie wbijali, to jemu komputer nie wyrabiał, bo jakieś to duże obciążenie było, żeby te wszystkie kamerki pomieścić i tak dalej. No i przez to nie, nie można było dalej streamować, coś takiego.